No co on boi?
A ta żaba się broni, czy ona już jest
Gdzie on jest? A tam jest.
No się broni.
martwa?
No broni się, na razie ma
Broni, broni.
Nie bardzo ma jak.
jedną nogę zeżartą i dupy kawałek.
Walka, jest walka. A, na, na stronie ugryzł ją w dupę i nie bardzo ma jak się bronić.
dziesięć na zaskrońca.
A ciekawe, ciekawe.
Każdy się cieszy, nikt nawet nie pomyśli, że biedną żabkę uratować.
Wiesz co, zaskrońec też jest fajny.
O, jeszcze ważka do kompletu.
Ale jaki wielki.
Grzeczne to jest. Nie poszedł.
Śpią.
Czekaj, przejdę, bo ja się...
Jakby on miał jeszcze jakąś łapę, to by sobie przynajmniej przytrzymał, a tak no?
Mm.
Nie pomyślałem.
No może próbować wpierdzielać coraz bardziej i tyle.
Ale wiesz, ma tą drugą nogę tak go ustawioną i ciężko.
No.
No to dalej?
Kurde, jaki rozkmin jest to.
No bo on nie, mo nie może jej pójść.